But if you close your
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Patrykoc, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to nietypowy odcinek na moim kanale, ponieważ już jest drugi jakby z tej serii. E, Zdobyłem tysiąc subskrypcji na YouTube. Dokładnie już jest w tej chwili tysiąc, o, tysiąc nawet dziesięć subskrybentów. Jak widzicie, to nie ma żadnych botów, żeby nie było, że sobie jakiś, nie wiem, widz-, widzów sobie kupują jakieś powiadomienia, ale to później sprawdzę. E, dokładnie zdobyłem tysiąc subskrypcji, za co wam bardzo dziękuję i za to w tym odcinku, czy w tym odcinku, w tym, w sumie w tym odcinku organizuję konkurs na A W P, StatTrak Robaczy Bóg Minimal Wear. E, skin jest za około cztery euro, przedtem jeszcze był cztery euro, z minuty temu sprawdzałem, teraz sześćdziesiąt sześć, cena się waha, ale skin za około cztery euro i do tego mogę dorzucić jakieś teraz naklejki z kolonii, może Screama jakiegoś, albo folię Pita, który w tej chwili odszedł, więc ra-, raczej ta naklejka może trochę zdrożeć. Tutaj sobie skiny zostawiam na jakieś wyjazdy na jackpoty, bo też będę chciał to robić, a do jutra token mam, więc myślę, że za dwa lub za trzy dni jakiś odcinek, y, się pojawi z jakiegoś jackpota lub coś. Więc, y, przejdźmy może jeszcze tutaj do YouTube'a. Nie będę sprawdzał na razie. Mogę, że wam pokażę statystyki y, kanału już, y, menadżer, y, filmów. O, menadżer filmów, jak widzicie, dopiero tutaj pięćdziesiąt pięć, y, wyświe-, wyświetleń, więc wchodźcie tutaj na odcinek z Skinapa, drugi dosyć ciekawy odcineczek. Ja tak średnio mam tutaj po trzysta, czterysta, pięćset wyświetleń, mniej więcej tysiąc. No jak widzicie, nie zarabiam na przykład na tym odcinku, na tym odcinku, na tym odcinku dosyć trochę to smutne, ale wrzuciłem po prostu piosenkę w tło, nie chciałem się już bawić z sprawami autorskimi, więc zostawiłem mi tam niepotrzebne aż tak bardzo pieniędzy z YouTube'a, więc, e, więc tak. Dobra, teraz wejdźmy sobie w analitykę. Tutaj będziecie mieli, e, łączne szacunkowe zarobki, będziecie mieli tutaj schowane, ale schowane, bo nie wiem po prostu, czy YouTube, YouTube na to po-, zezwala. Powiem, że, powiem wam w sumie, że to nie jest duża kwota, bo lekko przekracza dziesięć złotych, więc, więc to nie jest dużo. Jak widzicie, łączny czas, y, oglądania to jest sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy minut, czyli że sto trzydzieści pięć dni. Średni czas to trzy i pół minuty, mogłoby być lepiej, ale źle nie jest. Wyświetlenia prawie pięćdziesiąt tysięcy, tysiąc osiemset łapek w górę, sto sześćdziesiąt dwa w dół, no tysiąc siedemset osiemdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt dziewięć komentarzy, dziesięć udostępnień, trzydzieści cztery filmy na playlistach i siedemset trzydzieści subskrypcji. dziesięć najpopular-, po-, najpopularniejszych filmów to na przykład pierwsza gra o skiny, druga, trzecia, czwarta gra o skiny po kolei. Po trzydzieści dwa, pięć, dwa, tysiąc pięćset wyświetleń. Tu tryb pro, ale tutaj, y, we-, tutaj się liczą czas oglądania, na przykład, y, tryb, tro, y, tryb pro z Admiralesem był dłużej, dłużej oglądany niż na przykład ruletka z C S G O, więc się też liczy.
y, bardziej. No i tutaj jeszcze inne odcinki. dziewięćdziesiąt sześć procent mężczyźni, trzy przecinek osiem procent kobiety. Yy, oglądanie praktycznie sto procent, no sto procent w YouTubie. Yy, funkcje przegląda, o właśnie, źródła wizyt najczęściej albo to są, no najczęściej są funkcje przeglądania, czyli sobie wpisujecie, czyli że dobrze są filmy yy, tagowane, według mnie dobrze są filmy tagowane i promowane jakoś przez YouTube'a. Wyszukiwarka YouTube, proponowane filmy też trochę dwadzieścia procent i pozostałe sześć procent. O, co bym mam, mógł wam jeszcze pokazać? W sumie e, nic ciekawego więcej. Pan jedynie możemy sobie dać. Więc jeszcze raz. E, tutaj macie giveaway na A W P StatTrak Robaczy Book Minimal Wear w StatTraku. E, dorzucę jakąś naklejkę, mo-, może Screama albo tego Glocka Młynka Factory New. Dosyć ładny pattern jest na nim, więc, e, więc mogę wam go oddać w sumie. E, czekajcie sobie, sobie. Zapraszam jeszcze na turniej z C S, nie, od nie C, C S nie ta liga, turniej pięć na pięć darmowy z pulą ponad siedemset pięćdziesiąt złotych, jak i inne odcinki oraz jeżeli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mój kanał. A jeszcze, y, warunki brania udziału w giveawayu. Łapka w górę, subskrypcja, y, i komentarz ze swoim tradingiem, bo ostatnio trochę, y, nie wypaliła, bo tam musiałem na P W pisać do ziomka, ale w końcu dostał swoją nagrodę. Y, tutaj napiszcie po prostu trade link sobie w komentarzu, będzie mi łatwiej, po prostu wylosuję i prześlę to na trade linka. Więc ja wam już bardzo dziękuję za oglądanie to, do tego odcinka. Do następnych, trzymajcie się, elo!